Serdecznie witamy. Witamy pana Waldemara Nieżorawskiego z małżonką, sponsora dzisiejszego balu. Pan Kozdroń również jest sponsorem nagrody na dzisiejszym balu. Pan Henryk Gardocki z małżonką, sponsor dzisiejszy. Pan Stanisław Brodowski z małżonką, też sponsor. Pan Andrzej Karczewski, witamy, sponsor dzisiejszego balu.
Pan Stanisław Brakoniecki, literackie dla Olsztyna i Olsztyńskiego nazwisko. Czy coś wspólnego z tym literatem ma pan? Pan Jan Ranachowski, kierownik drużyny seniorów piłki nożnej klubu Mrągowia. Pan Władysław Marczuk, członek zarządu klubu Mrągowia. Pan Stanisław Woźniczak, najważniejsza osoba.
Najpopularniejszych. Robiliśmy to po raz pierwszy z tą nadzieją, że w ten sposób jakby przybliżymy ich sylwetki, przybliżymy społeczeństwu miasta Mrągowa to, że w naszym mieście są jednostki, które uprawiają sport, może nie tylko jednostki, dość szeroko i mają osiągnięcia, mają wyniki liczące się nie tylko nawet na szczeblu krajowym. W tych propozycjach był cały przekrój tego, co się w mieście Mrągowie w sporcie dzieje i co się uprawia. Na nasz konkurs wpłynęło 1946 kuponów. To daje Państwu jakby obraz, ile osób wzięło w nich udział. Można to porównać na przykład z ilością osób biorących udział w Gazecie Olsztyńskiej, o redakcję, która przeprowadza plebiscyt na 10 najpopularniejszych sportowców Warmii i Mazur. Proszę Państwa, i zaczynamy. Miejsce 10. 1138 punktów.
Ja.
Proszę.
Aneta Abramowska.
MKS Mrągowia, piłka ręczna. Do honorowego, uroczystego wręczania nagród poprosimy pana burmistrza i pana dyrektora Zespołu Oświatowo-Sportowego Baza. Prosimy bardzo. Pana dyrektora prosimy. To jest ten puchar, który pan dyrektor może będzie uprzejmy wręczyć. 10. miejsce, przypomnę, 1138 punktów.
Aneta Abramowska, piłkarka ręczna MKS Mrągowia.
Prosimy nie uciekać, prosimy tutaj, halo, prosimy tutaj stanąć. Miejsce 9.
Jan Aleszczyk.
Aleszczyk. 1214 punktów, koszykarz junior starszy MKS Mrągowia. Trener robi zdjęcia. Pana dyrektora, panie dyrektorze, nie zwolniliśmy jeszcze pana z tej funkcji. Proszę, proszę, prosimy bardzo.
Proszę wręczyć puchar za miejsce dziewiąte. Ja mam prośbę, gdy pan dyrektor uprzejmy pozostał koło pana burmistrza, będzie łatwiej.
Gratulujemy.
I miejsce ósme, najmłodszy uczestnik naszego plebiscytu,
Już wszyscy wiedzą, Tomek Panewski.
koszykarz zdolny, gra już w drużynie juniorów starszych MKS Mrągowia. Tomasz Panewski zdobył 1257 punktów.
Brawa, gratulacje.
Proszę Państwa, miejsce siódme. Henryk Kacprzyk.
Kasprzyk. Kacprzyk, tak.
Henryk Kacprzyk, koszykarz MKS Mrągowia, 1258 punktów. Jeszcze tutaj nagroda od pana dyrektora Józefa Nowickiego, wręczona przez pana Józefa. I miejsce szóste. Andrzej Piasecki. Baza Mrągowo, 1445 punktów.
A dyscyplina deska lodowa z żaglem.
Chyba nie tylko.
Serdecznie gratuluję, panie Andrzeju.
Andrzej Piasecki, Baza Mrągowo, 1445 punktów.
Co się nie sprawdza wcale z wojewódzkimi wynikami z gazety. Dziękuję bardzo.
Gratulujemy panu Andrzejowi. Nie powiodło mu się w Wolsztynie, powiodło mu się w Mrągowie.
Gratulujemy serdecznie.
Piąte miejsce, jedyny przedstawiciel piłki nożnej,
Piotr Łotysz.
Piotr Łotysz, MKS Mrągowia, seniorzy, 1714 punktów. Miejsce czwarte,
Róża Tępska.
1826 punktów, piłka ręczna, juniorka starsza. To tak brzmi może troszeczkę, że aż tak mocno starsza. Nie, to tylko tak się nazywa juniorka starsza, to młoda dziewczyna jest bardzo. MKS Mrągowia. I miejsce trzecie.
Kasia Prygiel.
Baza Mrągowo. 2351 punktów.
Kasia pływa na desce raceboard i reprezentuje oczywiście bazę Mrągowo.
Miejsce drugie.
Joanna Burzyńska.
Burzyńska. Nieobecna dzisiaj na balu, ale jest obecny jej trener i trenera poprosimy o odebranie nagrody.
Pan Andrzej Piasecki jest trenerem Joanny.
Prosimy pana Andrzeja.
Proszę o zabranie Andzi.
Joanna Burzyńska zdobyła 2480 punktów.
I proszę Państwa, numer 1 w Mrągowie. Proszę bardzo.
Zbigniew Łuński.
Łuński. Zbigniew Łuński. Gratulujemy bardzo. Numer 1, 2556 punktów, niezrzeszony.
Słyszałam już dawno, że jest ktoś taki w Mrągowie, kto codziennie rano o 6 w dodatku, gdy ja o piątej to już w ogóle straszne dla mnie, biega. Biega wytrwale, wybiegał wiele nagród, znakomitych miejsc i wygrał plebiscyt.
Jest pan najpopularniejszym sportowcem.
I oto, proszę Państwa, cała dziesiątka. Ja tylko w uzupełnieniu może szybciutko powiem, kto jeszcze ubiegał się. Zdzisław Lesiński, szachy. Jerzy Skrzypczak, brydż sportowy. Marek Sosna, piłka nożna. Wojciech Długozima, baza Mrągowo, żagle. Jerzy Schubert, biega niezrzeszony. Marian Miksza, Robert Janecki, Karol Jabłoński, Marcin Dobrosielski, Krzysztof Seredyka, Wacław Szukiel, Agnieszka Mierzejewska, Ewa Piotrkowska i Tomek Dzigda. Ci wszyscy również ubiegali się o miano, o miejsce tutaj w tej dziesiątce. No, w wyniku plebiscytu dziesiątka wygląda tak, jak Państwo widzicie. I proszę Państwa, to nie wszystko jeszcze, bo dla tych wyróżnionych sponsorzy dzisiejszego balu fundowali nagrody. Ja szybciutko powiem, co jest i kto co ufundował. Pan burmistrz miasta, pan Dariusz Jarosiński, ufundował odkurzacz, tutaj taki piękny, duży odkurzacz. Firma Gazolina kuchenkę gazową. Firma MM International dwa krzesła ładne. I mamy tutaj spółka Motomazury, aparat fotograficzny Kodak. Hotel Orbis Mrągowa również aparat fotograficzny Kodak. PSS Społem żelazko, takie najnowszej generacji, najlepsze jakie w mieście było. Proszę Państwa. I Bank Spółdzielczy, zegarek Casio. Jednostka wojskowa, aparat Skin. Przedsiębiorstwo Państwowej Komunikacji Samochodowej, zegarek Casio. Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej Spółka z o.o. Radiomagnetofon. Miejska Energetyka Cieplna, serwis do kawy na 12 osób z pełnym oprzyrządowaniem. Także nagrody są interesujące. I proszę Państwa, jak przedstawialiśmy od 10 do 1, to wybór nagrody robimy w odwrotnej kolejności. Zatem pierwszy ma prawo wyboru z tych nagród tutaj, które są. Prosimy pana Zbyszka Łuńskiego, żeby wybrał sobie nagrodę.
Pan Zbyszek,
Panie Zbyszku, powiemy, co jest. Jeszcze raz powtórzymy. Jest odkurzacz elegancki, jest kuchnia gazowa, są dwa krzesła, są zegarki Casio, są Kodaki, aparaty fotograficzne, żelazko eleganckie, serwis na 12 osób do kawy i radiomagnetofon. Wybór należy do pana.
najlepiej wszystko.
Ale tylko jedna nagroda jest możliwa do wzięcia.
Dzięki panu Zbyszkowi.
No potrzebny ten ktoś, kto pomoże wybrać, ten duch dobry, kto zawsze się opiekuje panem Zbyszkiem, który mu pomaga, masażystą jest, sprawozdawcą jego, załatwia korespondencję, wszystko.
To żon.
Poprosimy małżonkę, może pomoże wybrać. Proszę bardzo. To są nagrody, państwo decydują, co wybieracie.
Proszę Państwa, a było to aż w roku 490 przed naszą erą, kiedy to Lipides z równiny maratońskiej przebiegł do Aten 42,2 kilometra, by krzyknąć Nike, czyli zwycięstwo, i paść martwym. Pan Zbyszek przypomina nam ten czas, kontynuuje bieg maratoński.
Pan Zbyszek wybrał odkurzacz ufundowany przez burmistrza miasta. I teraz poprosimy numer 2 w naszej dziesiątce, Joannę Burzyńską, ponieważ jej nie ma, pana trenera. Prosimy o wybranie nagrody dla pani Joanny. Odkurzacza już nie ma.
Kasia będzie mi pomagać.
Proszę bardzo. Odkurzacz już jest kupiony, więc tylko to, co tutaj zostało. Przypomnę. Krzesła, dwa aparaty Kodak. Ten jest podobnież taki bardziej nowoczesny, tak słyszałem, chociaż to może być plotka. Dwa zegarki Casio, super żelazko, serwis do kawy, kuchnia gazowa.
Serwis.
Serwis do kawy. Serwis do kawy jest sprzedany, więc dla pani Joanny Burzyńskiej będzie serwis do kawy. I teraz numer 3. Kasia Trygiel będzie wybierała. Proszę bardzo. Nie ma już odkurzacza i nie ma serwisu do kawy. Proszę bardzo, co pani wybiera?
Może zostać tutaj, prawda? To może zostać tutaj?
Nie wiem. Tatuś pomóż, bo córka nie wie, co wybrać.
Chcecie kuchenkę?
<laughs> Bardzo praktyczne pytanie i to jest się liczy, brawo. <laughs> Może jednak tatę poprosimy. Pan będzie uprzejmy, poprosimy, pomoże pan córce w wyborze.
Będziemy konsultować.
Aha. Proszę bardzo. Zatem pan Andrzej Piasecki pomoże w wyborze.
Ona mnie konsultowała, ja będę ją konsultował.
Proszę bardzo.
Już wybrano, już dwa. Tak. Też wybrano. Poszedł, poszedł. Tam już odkurzacz poszedł. Tak jest. Proszę bardzo. Są aparaty, jest kuchnia czteropalnikowa. Kodak. Kodak. Proszę bardzo, aparat Kodak. Bardzo dobry. I dobry wybór, gratulujemy. I numer 4 na liście. Numer 4 na naszej liście.
Róża Tęcka.
Szybciutko. Róża Temska. To jest aparat Kodak, aparat Skin Automat, żelazko, dwa krzesła, kuchnia ta do wyboru czteropalnikowa i radiomagnetofon. Aparat. Aparat Kodak ufundowany przez Hotel Orbis w Mrągowie. Dziękujemy, prosimy numer 5.
Piotra Łotysz.
Piotr Łotysz. No wybór jest coraz oczywiście mniejszy. Proszę bardzo. Powiem, co zostało. Dwa krzesła, żelazko, dwa zegarki Casio, aparat Skin, kuchnia gazowa i radiomagnetofon. Zegareczek Casio, super zegarek, proszę bardzo, ufundowany przez Przedsiębiorstwo Państwowej Komunikacji Samochodowej w Mrągowie. I numer 6.
Pan Andrzej, panie Andrzeju.
Pan Andrzej teraz wybiera dla siebie. Proszę bardzo.
Pan Andrzej prosi o podpowiedź żony, co do domu.
Pan Andrzej prosi o pomoc małżonkę. Co zostało? Dwa krzesła zostały. Żelazko super zostało. Zegarek Casio, aparat fotograficzny Skin, radiomagnetofon i kuchnia gazowa czteropalnikowa. Żelazko, ufundowane przez PSS Społem. Proszę bardzo. Numer 7.
Henryk Kacprzyk.
Henryk Kasprzyk. I ma prawo wyboru dwóch krzeseł, zegarek Casio, aparat fotograficzny, kuchnia gazowa i radiomagnetofon. Aparat fotograficzny. Proszę bardzo.
Gratulujemy i prosimy Tomka Panewskiego.
Tomek Panewski, numer 7 na liście. Ma już wybór trochę mniejszy. Zegarek Casio, radiomagnetofon, kuchnia gazowa, dwa krzesła. Zegarek Casio jest, proszę bardzo.
Tomek.
Zegarek Casio wybiera, proszę bardzo. Z tym razem. Jest to nagroda ufundowana przez Bank Spółdzielczy w Mrągowie. Zegarek Casio ktoś jeszcze wziął, proszę, to tam jest potrzebne. I numer 8 na liście.
To Jan Aleszczyk.
Prosimy Janka. I co zostało? Dwa krzesła, kuchnia gazowa, radiomagnetofon. Kuchnia gazowa czteropalnikowa. Dwa krzesełka bardzo wygodne do odrabiania lekcji i radiomagnetofon do słuchania. Kuchnię gazową czteropalnikową ufundowaną przez firmę Gazolina. Brawo!
Lekcji nie będzie odrabiał.
I prosimy Anetę Abramowską.
Aneta Abramowska ma wybór następujący. Radiomagnetofon albo dwa krzesła.
No i gdyby tak na sali znalazł się sponsor i powiedzmy malucha 126, to krzesła bierze.
Widziałem anapet elektryczny w Mrągowie, nie takie drogie. Proszę bardzo, dwa krzesła lub radiomagnetofon. Krzesła. No i teraz krzesła będę robiła lekcję. Krzesła ufundowała fabryka mebli MM International w Mrągowie. Proszę Państwa, tak dobiegła końca prezentacja 10 najpopularniejszych. Przypomnimy jeszcze raz. Numer 1 Zbigniew Łuński. Numer 2 Joanna Burzyńska. Numer 3 Róża Tępska. Numer 4.
Numer 5 Piotr Łotysz.
Ale numer 4 jest jeden do wymienienia.
Róża Tępska.
Pomyliliśmy się. Kasię Prygiel opuściliśmy. Numer 3 Kasia Prygiel, numer 4 Róża Tępska. Numer 5 Piotr Łotysz, numer 6 Andrzej Piasecki. Proszę bardzo, dalej.
Numer 7 Henryk Kacprzyk, numer 8 Tomek Panewski, numer 9 Jan Aleszczyk i numer 10.
Zaraz, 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 wniesiemy ten katalog. Panowie, 2, 4, 7.
Zrobimy makwaczysie. O, to się nagrywa głos, prawda? Nagrywa się głos? Bo się nagra to, co gada. Trzeba będzie skasować.
Poczekajmy, aż wszyscy szampana otrzymają, a tymczasem oczywiście Państwo bawicie się wzajemnie za chwilę, już naprawdę za chwilę muzyka będzie.
No nie będziemy pytali, kto jeszcze nie ma, a kto ma. Proszę Państwa, już moment, już za chwilę będziemy mieli wszyscy.
A kamerzyście nie przysługuje? To może zakryję on to.
Tutaj tak z boku.
Ale tam też.
O, z dziewczyną mu zrobię.
Zwycięstwo w dzisiejszym plebiscycie. Co chciałby pan powiedzieć do wszystkich?
Przede wszystkim to chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy się przyczynili, że w ogóle doszło do zorganizowania tego plebiscytu po raz pierwszy w Mrągowie. Bo gdyby nie oni, to w ogóle tu byśmy dzisiaj nie stali właśnie w tej salce jako pierwsza dziesiątka sportowców Mrągowa.
Tamta strona chyba jeszcze. No nie wiem, czy ta strona, sprawdźcie panowie.
Po drugie chciałbym też podziękować wszystkim tym, którzy głosowali po prostu za moją kandydaturą do pierwszej dziesiątki, no i tym, że właśnie wygrałem ten plebiscyt. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Proszę Państwa, czy mamy wszyscy już szampan? Nie mamy jeszcze. Jeszcze chwilę czekamy. Bardzo panów prosimy, bo tu coś tutaj nam brakuje.
Koleżanka, radna zresztą, radna Mrągowska, ułożyła dzisiaj dowcip. I naprawdę mam tutaj i szampana, i w ogóle obie ręce zajęte. I spróbuję sobie jednak z pamięci to przypomnieć, bo to jest na temat maratonu. A może już szampana podano? Nie. Dobrze. Otóż tak. Zawodnik, zwycięzca maratonu, dobiegł do mety, wygrał i nie okazał zmęczenia. Wszyscy zdziwieni i sędzia pyta go, co pan zrobił? W ogóle nie jest pan zmęczony. Na co zawodnik odpowiada: wyłączył mi się krokomierz, myślałem, że jestem w połowie drogi do mety.
Brawo.
Nie śmieszne? To ja już więcej nie będę opowiadać dowcipów, to miało być śmieszne.
Ponawiamy pytanie, czy teraz już wszyscy goście mają szampan? Nie mają, ale część już będzie miała za chwilę, zatem proszę Państwa, ci co mają, a ci co za chwilę będą mieli. Zdrowie naszej dziesiątki, zdrowie w ogóle wszystkich sportowców w Mrągowie. Wszystkiego dobrego laureatom.
Czy ci, którzy nie mają 18 lat, to mogą szampana? Mają zezwolenie?
A dzisiaj nie sprawdzamy chyba, kto tutaj nie ma 18 lat. Ja mam, ty też wiem, że masz. Proszę Państwa, no cóż, wypijamy zdrowie, życzymy im 100 lat, sukcesu, a Państwu dziękujemy wszystkim, którzy na nich głosowaliście. Niech żyje, żyją nam 100 lat, 100 lat. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech Żyją nam! Oczywiście niech żyją sportowcy, niech żyją wszyscy ci, którzy za nich trzymają kciuki i żyjmy my wszyscy. Dziękuję.
I którzy kochają sport.
Proszę Państwa, i tak delikatnie pijąc szampana, posłuchamy jeszcze troszeczkę muzyki w wykonaniu zespołu z Miejskiego Domu Kultury.
Serdeczna Matko, opiekun ludzi, niech się kłania
Paweł jako czapla.
litości budzi. Wygnańcy Ewy, do Ciebie wołamy. Zlituj się, zlituj, niech się nie mamy nędzne dziadki, tylko do Ciebie, ukochanej Matki, u której zasłużyliśmy, to prawda przy złości, gdy nas Bóg karał rózgą surowości.
Co?
Lecz kiedy ojciec rozgniewany siecze, szczęśliwy kto się do matki uciecze. Lecz kiedy ojciec rozgniewany siecze,
Chrystusa. To bowiem zawiera się w piśmie. Oto kładę na Syjonie kamień węgielny, wybrany, drogocenny, a kto wierzy w niego, na pewno nie zostanie zawiedziony. Wam zatem, którzy wierzycie, cześć.
Dla tych zaś, co nie wierzą, właśnie ten kamień, który odrzucili budowniczy, stał słuszni słowo, upadają, do czego zresztą są przeznaczeni. Wy zaś jesteście wybranym plemieniem.
Ale oto, czy wyrzekasz się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby cię grzech nie opanował? Czy wyrzekasz się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu? Mogącego, Stworzyciela nieba i ziemi?
Wierzę.
Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca?
Wierzę.
Czy wierzysz w Ducha Świętego, Święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne?
Wierzę.
Czy przyrzekasz za pomocą łaski Bożej zachowywać wiernie przykazania boskie i kościelne?
Przyrzekam.
Czy przyrzekasz zgłębiać swoją wiarę i uczęszczać regularnie na lekcje religii?
Przyrzekam.
Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.
Amen. Zgaście świecę teraz, zdmuchnąć. I teraz Panu Jezusowi złożycie swoje przyrzeczenie trzeźwościowe, że do 18 roku życia
Tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.